Witam, witam. Cały dzień czekałem, weź, człowieku, się nie napalę, bo dzisiaj to kurwa ja nie jestem na siłach tutaj, żeby kontencić coś. Nie ma aż takich sił, kurwa. Cały dzień czekał na streama. Możesz się zawieść, kolego, dzisiaj. Nie mam was chipsa. Co to za nowe powiadomienie na subie? Czat się z... Oj, to kończymy streama. Odświeżę. Dobra, działa. Kamerę chyba już ustawiłeś pod survival. Patrz się naładował. To by nie oddał jakieś koszulki za sosa. Dzisiaj jest Bape. Jak ja tego Bape'a kupiłem, to człowieku w Japonii kosztowało 90 zł, kurwa, bo tam to tanie jak Asos. Nie wiem, ale Włodar mnie zawiódł. Myślałem, że ten chłopak się zmienił, tak? Fajnie nam się streamowało. Mówię, kurwa, to za gość, nie? W końcu jakiś młody chłopak z zapałem, talent streamerski. Dzisiaj do niego piszę, mówię, Smyku, co na streamku wieczorem będziesz robił? A on mi wysyła zdjęcie, kurwa, gdzieś ze spod palm. Znowu wakacje, nie? Ja ludzie złoci. Wierzcie tylko wakacje, kurwa. Dlatego mi się nie chciało też odpalić, znaczy się nie chciało, dlatego miałem tak ciężko odpalić, bo no wiecie, kurwa, no w moim otoczeniu wszyscy na wakacjach, tak? Gilon na wakacjach, Bandura na wakacjach, Mario na wakacjach, Włodar na wakacjach, ja pierdolę, nie? Moja nowa dziewczyna wydała piosenkę Posłuchasz? Crazy Oliwka, widziałem na chattingu, że tam jest kurwa już wrzucone. Posłucham, sprawdzę, ta twoja ukochana wrzuciła.
Halo.
Halo?
Witam serdecznie.
No właśnie, witam, witam. I właśnie tu z Remkiem musimy ustalić, co robimy, bo to jest stream organizacyjny, ale może też ustalimy, co robimy w weekend.
Co robimy? W weekend?
No. Jakie są propozycje na dzisiaj?
Stary
Ja na przykład mam dzisiaj taki vibe, żeby oglądać tylko cały dzień, ale mogę też coś przygrać.
Tak? A powiedzieć ci, co się stało?
Co się stało?
Nie wiem, jak wy to robicie, ale ja jak robiłem, ja z wami oglądałem, to mi stary przed gościu z Kika ustawił watch party. Przez 2 godziny i się skapnąłem dopiero później. Zmienił mi kategorię.
No bo ty robiłeś watch party, ja hostowałem. To jak miałbym zmienić?
Aha! A, no to nie oglądamy nic, tylko YouTube'a oglądamy. Nie, to nic nie oglądamy już.
Nie oglądamy.
Nie ma oglądania. Musimy alternatywę, grę.
No wiesz, ja jestem hostem, nie? No, twojego watch party. Ty sobie robisz watch party.
A, że ja oglądam ciebie.
Oho.
To nie możemy oglądać, Kuba.
Możemy. Wiem, że jest nowy Tyler Oliveira, ale nie ma tam jeszcze dubbingu, kur... Wczoraj podpłaciłem wszystkie loany kryptowalutowe, nie?
No.
I wstałem i stary, nie chciałem się wstać z łóżka, nie? Bo nie miałem celu w życiu.
Ja już nie mam długów nawet.
No właśnie ja też.
Ale wczoraj znalazłem ładny samochód.
Jaki?
Na ryby.
Samochód na ryby?
Land Rover.
Jaki?
Poczekaj, poczekaj chwilkę, pokażę ci link. Już ci pokazuję.
Czy będzie VR przez N? No będzie, będzie.
No zobacz, jaki ładny na ryby.
Mogę to pokazywać?
Tak, no skonfigurowałem go na streamie. Ładny, co?
Ile taki?
No.
1 200 000?
No, dlatego car. Ale to jest, no, stary, ale słuchaj, co się dzieje, stary.
To to takie drogie?
Ja wpisałem to na Otomoto,
Jak to w środku wygląda kurwa jak Golf 4, chłopie, co to jest?
ale ja wpisałem to na Otomoto i to jest za 300 tysięcy taki sam samochód.
A ja nie wiem, co się tu skonfigurowało, że to 1 200 000 wyszło. A, V8 ty żeś tu wpierdolił.
No ten, co był na stronie, stary, bo to jest strony. Nie wiem, jakie są silniki.
Nie no, człowieku, nigdy bym nie dał 1 200 000 za takie auto. Bo nie mam. No ale jakbym miał.
Ale ładny, co? Ja zmieniłem, bo wcześniej chciałem tego Wranglera.
Nie wiem, jakby kosztowało 600 koła, to jeszcze git.
Ale ładnie wygląda na wizualizacji. Wygląda tak, stary, że ja wjeżdżam na szpont.
No fajne.
Fajny, ładny.
To kiedy kupujesz?
No nie, no stary, to jest taki, że ja sobie plakat położę gdzieś, wiesz. I powiem, o.
WCL ten samochód, widzowie.
No W, W.
Dziękuję za wszystkie suby oczywiście. Chyba jakiś giveaway dzisiaj, co? Piosenki, przepraszam, piosenki. Dziewczyna Wojtana przede wszystkim. Idzie na pierwszy ogień. Crazy Oliwka, robię melanż.
Oczy niebieskie jak ocean.
Wojtan, weź mi wytłumacz, co ty w niej widzisz, człowieku. <laughs> Nie no, to no offense, to po prostu mnie ciekawi, tak? Co cię urzekło?
Odlatuję dzisiaj, nie dzwoń, bo mam melanż. O, rosłego w tej grze nie mam
Kurwa, ja tego nie słuchałem, randka odwołana. No właśnie, człowieku, nie wiem, co ty, kurwa, człowieku robisz.
Fajnie.
Odlatuję dzisiaj, nie dzwoń, bo mam melanż.
Ładne Big Dog.
Dobrze.
Fajne biurko, naprawdę. Powinieneś to pokazać widzom, tak szczerze.
Nie, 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 nie.
Ja myślę, że na luzie mógłbyś to pokazać.
Nie, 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 po prostu zapomniałem tego schować.
A jak się podobała ta muzyka, czy już zapomniałeś, się wysłuchaliśmy?
Nie wiem, tak se. Friends Goat! Wyszła piosenka Czajnika. Podobno Ulfik jest w klipie, bo to klip o koszykówce. A to nas mały Stephen Curry.
Tu miała być tak. Kubę, pliki, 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 pliki wszędzie. MP4 albo JPEG. To
Ludzie, ludzie, ludzie!
Chociaż chcę mieć codziennie
Kochani, kurwa, co się dzieje?
Ja pierdolę!
tak w życiu. Ja i moja familia, nie wymienię ich za milion. Cały dzień i całą noc.
Ona brzmi gorzej jak ja, kurwa.
Co? Co?
Ona brzmi gorzej jak ja.
No, ale ty brzmisz, kurwa, pięknie, człowieku. Ale macie podobny tembr głosu.
Jonathan miał mniej roboty, kurwa.
Ja nie wiem, gdzie ten Ulfik, kurwa, mówił, że jedzie tam specjalnie na klip, już kurwa, połowa klipa jeszcze go nie było.
Nie będzie.
Najlepsze. Jest, był!
Jest, ale ujęcie.
Nie. O kurwa, ty.
Wszedłem jak orzeł to dziób.
<laughs> O czym oni śpiewają?
Kurwa, za linijka.
O czym oni śpiewają?
Prawdziwy GOAT to się kurwa w celno-skarbowej spowiadał, kurwa. A nie kurwa wezwanie do
Dokładnie.
Ubrania czy Porsche.
sądu, kurwa.
Kurwa, milion wyświetleń w dzień. No to to są gołty.
Skolim efekt.
Skolim Efekt. Nie, no to chyba Skolim Efekt nie jest aż taki. Dobra, wjeżdża to, co właśnie chciałem zobaczyć. Piwko nie można. Richie Going Crazy Young Osa T5Z Skumaj co premiera Teledysku 2025. Ale najpierw musisz zrobić mi loda. <laughs> On mnie rozpierdala, nie?
Skumaj, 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 skumaj,
Refren, kurwa, na koncercie może czorać dobrze.
skumaj, skumaj. Fagata odbija, żeby nagrać TikToka.
TikToka.
Spoko, tylko najpierw musisz zrobić mi loda. Mama mówiła tobie przez na ręce. Zimne noce, mało hajsu, dużo mocy.
Ja pierdolę, o co tu chodzi, kurwa?
Ciągle
<laughs>
Nie no, on nigdy nie wychodzi z roli. Nie mam co, ja nie wiem, co o tym myśleć, nie?
wyczułem syf.
Co?
Nic sobie nie zmienię, kurwa.
Ja pierdolę, nie? Powiem wam, że no zadziwia mnie to, nie? No ja bym chciał, żeby on narodowy wyprzedał. Co tu mamy jeszcze z muzyki? Wszystko z muzy? A Trela mi kazał obejrzeć.
Widziałeś tego Kajsinata?
Mafia to no ta. Kurwa nie Kajsyna, tylko Trela. Czyli polski Kajsyna mi kazał obejrzeć to od tego. Że to takie dłuższe 2 minutki. Bungee film dokumentalny z Kika.
Trzymaj. Co powiedziałeś kondonie?
Dzień dobry. Mój sad.
Co? Za co? Nie Dziękuję wszystkim, którzy byli ze mną od początku.
Kuba, wiesz, że ja tu 12 godzin siedzę na tym?
Nie jestem gotką. Niestety nie jestem gotką, ale jeśli byś chciał, dziadziusiu, to mogę być.
Cholera.
Kurwa, to był piękny dzień na tym Robloxie.
Nie, ja jestem dziadzią.
Let's get started. Why don't you tell me about yourself?
Dobre w chuj.
Głośniej, głośniej, jeszcze głośniej. Ale mi stoi
Gdy wszystko inne zawodzi, na pomoc zdesperowanym rodzicom śpieszy niezastąpiona superniania.
Jezus, Agata, to jest w ogóle nieodkurzone. Ja chyba sobie ten pokój sam odkurzę, bo serio, na ciebie z czymś liczyć. Niedzielne obowiązki. Jezus, co za antychryst w niedzielę odkurza.
Masz takie lochy. Kurwa, jak ty wyglądałeś.
Kurza.
Masz takie lochy.
Dobra. A może zrobimy, ej, a może zrobimy taki projekt, że...
Jestem graczem, mam 5 telefonów, słyszę 5 dzwonków. Jestem jak 5 Point.
No to było zajebiste.
Ile ci jeszcze zostało oglądania?
Oj, tak myślę, że 20 minutek.
W kontakcie, pa.
Pa. Ale gotuję.
Obywatelu na poboczu, zatrzymaj się!
Wyłazisz
Ręce na kierownicę.
Dobra.
Obróć, Obróć.
Obracam.
Na... No kurwa, to już trzeba wcześniej, kurwa, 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 kurwa. Przecież mówimy to od pół godziny, że trzeba wcześniej tam zacząć na
Ale kurwa
That's racist.
Kurwa, dochodzimy tam i robisz ten sam błąd ze mną, kurwa, wcześniej.
90 milionów złotych zablokowane, zarekwirowane samochody warte prawie 40 milionów, a 9 osób.
Kurwą jebanym, nieudacznikiem jebanym w dupę kurwa śmieciem.
Czy może warto pójść do psychologa i to przegadać? Bo wszędzie, gdzie ci widać, jesteś szczęśliwy, a na streamie o siebie jakby cię tłukli obuchem pół dnia. <laughs> Ja pierdolę, no. Co w tym jest?
Kurwa, ale spuchla na Twitchu.
Nie, po prostu ja powiem tak. ja streamowanie traktuję poważnie.
To Twitch jeszcze, no.
Szkoda, że trochę dłużej tego mecza nie grał, bo tak kurwa, nie mogłem się przełamać, żeby odpalić. Witam serdecznie tutaj kurwa widzów kochanych.
Meanwhile.
Następna wypłata 4000 euro, ale jajca kurwa. Nie no, to jest kurwa piękne. Witam serdecznie. Kurwa, ale zobaczcie, tu odpalam nawet nie
No nie no, witamy na Kiku!
Drgnął. On nie drgnął.
To ściągaj spodnie i ubieraj to.
Dobra.
Chcę to zobaczyć.
Dobra.
Chcę to widzieć.
Nie ma problemu.
Chcę to zobaczyć.
Ale weź, zakryłabyś się jednak trochę. No trochę byś się jednak zakryła.
Chyba wiesz, jak wygląda teraz młodzież Ubiór młodzieży.
<laughs> Jak mruga, kurwa. Długimi.
Debilu, co ty piszesz? Co ty piszesz?
Ej, daj mu, daj mu! Jak ten na TikToku taki, co chodzi? Jak pan zarobi na ten samochód?
Ja?
No.
Nie mogę powiedzieć. Prowadzę salon kosmetyczny. GL 5.3 z tego rocznika w listopadzie mam odbiór, bo się produkuje.
Kurwa, ale to jest do pomówienia.
Co mnie gadasz, to jakaś tajemnica, kurwa? Że oni kurwa zapomną pojutrze te debile.
A, tak wysyłasz swoją społeczność, pedofili bandury.
To są kurwy zwykłe, człowieku bez mózgu. Subskrybujcie kanał, bo chcę więcej pieniędzy mieć z was jeszcze. I się wyjechać na was, kurwa, i tyle. Marzę tylko o tym.
Na wschodzie bez zmian.
Idziemy razem, chodź. Dobra, idziemy.
Kurwa, nie widziałem tego.
Chodź poprotestujemy, niech każdy ma równe możliwości. Dawaj, chodź.
Jak McDonald's, lubię tylko twardy kości, stara szkoła.
Kurwa. Box?
Ty się kurwa zaciąłeś! Ty co kurwa? Rozumiesz, że one siedzą na przykład <laughs> teraz w salonie, płatki jedzą, mamy taka gadka?
Czyli Żino by ci wsadził chuja w dupę, to by ci po pępku merał od środka.
No.
Prawdopodobnie końcowo.
Ciekawe, jak to jest mieć takiego wielkiego Nie, tak ogólnie.
W dupie?
Kurwa mać.
Dojebany film, dojebany
film.
Dobra jest, w końcu jakieś dłuższe 2 minutki.
chuj.